Odwaga mówienia swojej prawdy to jest to, czym się zajmujemy na zajęciach z coachingu głosu. Tutaj nie chodzi o czystą technikę emisji głosu, chociaż rzeczywiście też się tego uczymy. Uczymy się, jak oddychać, jak brzmieć lepiej, uczymy się prawidłowej dykcji, artykulacji, ale przede wszystkim pracujemy nad schematami, nad przekonaniami, które nas nie wspierają w wyrażaniu się głosem. Bo kiedy masz w sobie przekonanie, że nie warto, żebyś się odzywała, nie warto mówić tego, co myślisz, bo to i tak nie będzie wysłuchane, to nie masz odwagi, żeby powiedzieć to, co myślisz, to, co czujesz, to, czego potrzebujesz, to, co wiesz. Nie jesteś w stanie się podzielić swoją wiedzą, doświadczeniem, praktyką, bo wątpisz w to, że to w ogóle zostanie wysłuchane. Dlatego na coachingu głosu my przede wszystkim transformujemy niewspierające cię przekonania w takie, które cię wspierają. Ty zaczynasz dzięki tym zajęciom czuć, że jesteś godna tego, żeby powiedzieć to, co masz do powiedzenia. Ty zaczynasz czuć odwagę w sobie, żeby postawić granice, żeby poprowadzić prezentację, wystąpić z propozycją jakiegoś projektu. Te zajęcia przywracają ci odwagę do tego, żeby wyrażać się głosem pewnie, także technicznie, sprawnie i mocno, ale przede wszystkim autentycznie, przede wszystkim w zgodzie z twoim sercem, w zgodzie z tym, co myślisz, co czujesz. Sprawdzamy, co mówi ci twoje ciało o tobie, co mówią twoje emocje, które czujesz w twoim ciele, co się wydarza w twoim umyśle, kiedy stajesz przed publicznością, kiedy włączasz kamerę, kiedy jesteś zaproszony do radia, do telewizji, kiedy się tak bardzo boisz, skąd się bierze ten strach, skąd się biorą te nieadekwatne do sytuacji emocje, które powodują, że całkowicie odcinasz się umysłem od tego, o czym mówisz, że praktycznie głos grzęźnie ci w gardle, że robi ci się sucho w ustach. Czym to jest spowodowane? Właśnie na tych zajęciach szukamy rozwiązań, odpowiadamy sobie na pytania, co wpłynęło na twój zablokowany głos i przede wszystkim znajdujemy rozwiązania. Także zapraszam Cię na indywidualne spotkania, na coachingi głosu, a także do moich kursów. Tą drogą jest najłatwiej dotrzeć do celu, którym jest oczywiście Twój mocny i pewny głos. Zapraszam serdecznie, Kinga Miśkiewicz.